Przed chwilą wykonywałem dla Was testy tej anteny VHF 12-elementowej Polcat, wydzieloną na kanały, zestrojoną na kanały 11, 12. Ale teraz chciałem Wam pokazać, że ta antena odbiera multiplex pierwszy z nadajnika Łódź Wzgórze Radary, który jest na paśmie UHF na kanale 26 w złej polaryzacji. Antena ustawiona jest w polaryzacji pionowej, a odbiera multiplex pierwszy z nadajnika Łódź Wzgórze Radary 50 km na kanale 26 w złej polaryzacji. Takie mamy parametry. Zobaczcie, 25 dB mer, nie, 37,7 dB siły. Pomimo tego, że jest to pasmo UHF, pomimo tego, że antena jest nie na to pasmo i na dodatek jest złej polaryzacji. Czyli jak widać, anteny VHF też potrafią odbierać UHF i to na dodatek jeszcze w złej polaryzacji. Jakbym ją przełożył w prawidłową polaryzację, pewnie by się ten sygnał zwiększył. Ona jest pionowej, bo wykonywaliśmy sobie jej testy ostatnio na nadajniku pionowym i jeszcze nie zdążyłem jej przełożyć. Ale jak widać, antena odbiera. Nadajnik jest z odległości 50 km stąd i ma niewielką moc, bo to jest raptem 30 kW. Nadajnik 30 kW, 50 km i odbiera bez problemu antena VHF, odbiera bez problemu UHF i to jeszcze w złej polaryzacji, jak widać.